Jak leci, moi drodzy bracia i siostry, moje kochane larwy? Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie tutaj Natan Szatan i zapraszam was do 60. odcinka z cyklu Let's Play, czyli Zagrajmy w Grand Theft Auto 3. Dzisiaj przyszła pora na to, by wykonać kolejną misję od D-Ice'a, lidera gangu Red Jacks. Stoimy przed budką telefoniczną, która umożliwi nam wykonanie tej misji. I dlatego zapraszam was już teraz na oglądanie. Życzę wam miłej zabawy. Idziemy wykonać misję. Let's go! Misja nosi kryptonim, dzisiejsza oczywiście, Rigged to Blow.
Some effers wired my wheels to blow. If I lose those wheels, my rep on the street will be dead. Pick up my car and take it over to the garage on St. Mark's, all right, yo? Let them defuse that. Let them take care of that bomb. The clock's ticking and the wiring is messed up. One pothole too many and that thing could blow. Now move it.
Tak jak dobrze pamiętam. Naszym celem dzisiejszej misji będzie pojechanie pewnym pojazdem, który został uzbrojony w bombę do okolic St. Mark's w Portland. Trzeba będzie uważać, ponieważ tam mafia działa. I jej rozbrojenie. Mamy na to 6 minut. Dlatego zaparkuję sobie tuż obok. To jest właśnie ten Infernus, którym musimy pojechać. I jechać do garażu w St. Mark's. Musimy uważać, żeby nie uszkodzić samochodów, inaczej bomba wybuchnie. Ogólnie jako tako powiem wam, jak dobrze pamiętam tą misję, że ogólnie jako tako w ogóle nie możemy zniszczyć samochodu, nawet jeśli bomba zostanie rozbrojona. Jeśli go zniszczymy, będziemy musieli jechać do lakierni Pay and Spray i samochód oczywiście naprawić. Było mały włos, aby mnie rumpo gangu Red Jacks uszkodził. Dobra, zmienimy nutkę. No właśnie, czasami ta kamera tu zawodzi. Tutaj musimy jechać bardzo ostrożnie, żeby nie uszkodzić za bardzo pojazdu, ale jak widać, nie zawsze jest tak dobrze, jak mogłoby się wydać. Cholera jasna!
No i właśnie na tym się to koncentruję. Zmieniają sobie pas byle jak, jak chcą. W dowolnym momencie. Nawet nie wiesz, kiedy to nastąpi. A już połowa paska została zapełniona. A i tak będę musiał naprawić samochód. Jazda z tej drogi! Oliwka. Dobra, jest. Dzięki! Dobra, jedziemy dalej. Dobra, witamy w Portland. Musimy teraz pojechać w okolicy St. Mark's, ale jak dobrze pamiętam, mafia nie będzie nas atakować wyjątkowo w tej misji. I bardzo dobrze. Przynajmniej nigdy mi się nie zdarzyło, żeby mafia nas atakowała. W tej misji, właśnie w tej misji. Dobra, zbliżamy się na miejsce, to chyba jest tu. Tak, tu. Dobra, bomba została rozbrojona, ale teraz musimy przemalować, naprawić auto. Ale zrobimy to w Shoreside Vale. Dobra, jedziemy dalej. O, policja na 12. My jedziemy dalej w każdym razie. Musimy się spieszyć, żebyśmy mogli zmieścić się w czasie. Shit! Dobra, nie tu. Dobrze, nie tu mieliśmy skręcić. Jedziemy dalej, prosto. Dobra, i skręcimy chyba tu. Wodna. Dzisiaj jestem niedzielnym kierowcą, jak widać. Bylem tylko nie zniszczył tego samochodu, bo inaczej będzie bardzo źle. Dobra, jesteśmy w Shoreside Vale. Ale niestety nie mogę przejechać, ponieważ te rumpo blokują mi drogę. A ja nie chcę jeszcze bardziej niszczyć auta. Dobra, jest. Akurat kierowcy udostępnili nam trochę miejsca. Nie, nie będę się przyciskać środkiem. Niech taksówka przejedzie pierwsza. Dobra.
My jedziemy naprawić auto, tak przypominam wam w drodze. Cholera jasna! Jedziemy naprawić auto, bowiem już dostatecznie go zniszczyłem. Na tyle, że wygląda brzydko. Dobra. W tych okolicach znajduje się zakład Pay and Spray, gdzie możemy naprawić bądź przemalować auto i przy okazji zgubić swój poziom poszukiwań. Dobra. Możemy wracać. Tylko musimy uważać, żeby nie zniszczyć auta. Postaram się jechać bardzo spokojnie. Przy okazji trochę z większą prędkością niż jest to napisane. O, żaden gang nas nie atakuje. Nawet kartel. Ciekawe. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Ups, zwolnij troszkę. I uważaj. Dobra. Tu na szczęście żadne samochody nie jeżdżą. I musimy bezpiecznie zaparkować. Dobra, wysiadamy z pojazdu. No i tak w ten sposób ukończyliśmy misję. Chociaż nie wyszło ona najlepiej. Skąd się tu kartel wziął? O, widzę, że jest ich dużo. Pomogłem. Pomogłem Ninesom, chociaż ten gang mam właściwie zlikwidować. Dobrze. W każdym razie, tak zakończyliśmy oto misję. Może nie wyszło najlepiej, bowiem musieliśmy zniszczyć trochę. Nie musieliśmy, tylko zniszczyliśmy przy okazji trochę samochód, ale go na szczęście naprawiliśmy. A jak widać, mój krążownik kartelu dalej tu stoi. Dobrze, drodzy bracia i siostry. I chyba to by było na tyle. Zapraszam was do przyszłego odcinka już niebawem, a właściwie można powiedzieć jutro, na 61 odcinek, w której być może wykonamy ostatnią misję od gangu Red Jacks. To będzie ostateczna bitwa. Nie powiem wam, jak to będzie wszystko wyglądać. Ja serdecznie chciałem wam podziękować za oglądanie tegoż epizodu, zapraszając was przy okazji na przyszły. I jedynie co mogę powiedzieć, to dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Zapraszam was jutro na epizod. I chyba to wszystko. Dobra, ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was, Natan Szatan i... O cholera, bym zapomniał. Kabal, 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 kabal.
O Jezu, myślałem, że to mnie atakują. Kabal, jak oceniasz misję dzisiejszą?
Mission accomplished.
Dzięki very much. Very, very dobrze, dobrze mówisz. Dobrze. To ja się z wami żegnam. Pozdrawiam was. Tutaj był Natan Szatan. Zapraszam was jutro na kolejny odcinek. I pamiętajcie, nasza ideologia to Fight for Metal, OPERARI DIABOLI i Peace Through Power. Trzymajcie się, cześć, Ave. Do następnego odcinka już jutro.